Witajcie, kochani. Ważną rzeczą jest zrozumienie, dlaczego to Anglosasi zarządzają nami, a nie my nimi. Nie będę tutaj wchodził w różnice oczywiste genetyczne, ale zaczniemy od edukacji. To jest ważne, słuchajcie. Większość dzieci arystokracji ziemskiej i przedstawicieli City of London uczy się w najbardziej prestiżowych szkołach prywatnych. Tradycyjna kultura ich klas społecznej pozostaje praktycznie niezmieniona od wieków, a praktykowane przez nich obrzędy oraz sam stosunek do edukacji szkolnej i jej znaczenie w procesie kształcenia kolejnych pokoleń elity znacznie różnią się od podobnych postaw pozostałych klas społecznych. Pomimo zmieniających się realiów politycznych, gospodarczych i społecznych, arystokracja stanowi kręgosłup brytyjskiego społeczeństwa. Dzieci tej klasy muszą przejść przez te same próby i proces edukacyjny, co ich przodkowie. Obecność nielicznych przedstawicieli innych klas w elitarnych szkołach prywatnych w Anglii to tylko część procesu adaptacji sytuacji szkoły publicznej do zmian społecznych w społeczeństwie. Kluczową różnicą pomiędzy elitą brytyjską a elitami innych krajów jest rytualne wygnanie ich dzieci do szkół prywatnych w bardzo młodym wieku. Płacą 30-40 tysięcy funtów rocznie za edukację swoich dzieci. Odrywając je od domu i rodziny, rodzice liczą na przyszłe zyski. Odmawiają spotkania z dziećmi i zamieszkiwania z nimi w jednym domu, aby utrzymać i wzmocnić pozycję rodziny w społeczeństwie. Podstawą systemu szkół prywatnych powstałego w Wielkiej Brytanii w połowie XIX wieku i jego fenomenalnej skuteczności jest przekonanie, że jeśli zabierze się dziecko z rodziny już we wczesnym wieku, wówczas jego potrzeby emocjonalne zostaną w całości skierowane na szkołę, nauczycieli i kolegów z klasy. Ważne jest, aby zrozumieć, dlaczego cała klasa społeczna, z pewnością jedna z najpotężniejszych na świecie, decyduje, że dzieci muszą cierpieć, aby stać się produktywnymi obywatelami. Przecież oddzielenie dziecka od rodziny, a przede wszystkim od matki w wieku 6-7 lat nie może nie wpłynąć na dalszy rozwój jego psychiki. Jednak to właśnie mechanizmy ochrony i adaptacji społecznej kształtują się u ucznia od pierwszych lat nauki w szkole prywatnej i są cechą charakterystyczną brytyjskiej klasy wyższej. Trzeba zrozumieć, że życie w prywatnej brytyjskiej szkole to życie w niezwykle rytualnym, wyłącznie męskim, hierarchicznym społeczeństwie. Psychologowie opisują absolwentów szkół prywatnych jako przechodzących przez życie z dobrze rozwiniętymi ciałami, dobrze rozwiniętymi umysłami i słabo rozwiniętymi sercami. Rodzice doskonale wiedzą, że ich dzieci będą nieszczęśliwe w szkole, a mimo to je tam wysyłają. Często z ich ust wychodzi zdanie: wiem, że byłeś nieszczęśliwy w szkole, twój ojciec i jego ojciec też byli nieszczęśliwi, ale spójrz, co osiągnęli. Główną zasługą edukacji brytyjskiej elity jest umiejętność tłumienia emocji. To właśnie wpojona w latach szkolnych skrajna powściągliwość w emocjach jest czynnikiem decydującym. <clears throat> Jedną z głównych konsekwencji tego stanu emocjonalnego jest słynna dwuznaczność w działaniach i wyrażeniach Anglików. Pamiętajcie, że elity amerykańskie to jest taka wersja brytyjska light, dlatego koncentrujemy się na fundamencie.
W Wielkiej Brytanii istnieje odrębna kategoria psychoterapeutów specjalizująca się w syndromie szkoły prywatnej. Termin ten charakteryzuje stan absolwenta szkoły prywatnej, u którego rozwijają się pewne reakcje obronne, aby przetrwać traumę rozłąki z rodziną i nagłą utratę normalnych relacji w atmosferze miłości i troski. Za najbardziej uderzające przejawy tej samoobrony uważa się skrajną czujność, a także rozdwojenie osobowości na ja prywatne i ja publiczne. To właśnie skrajna czujność i gotowość na niebezpieczeństwo znacznie ograniczają umiejętność społeczną w komunikowaniu się z innymi klasami społecznymi. Dlatego old boy, absolwent prywatnej szkoły, jest wyjątkowo wrogo nastawiony do świata zewnętrznego, uznając za konieczne trzymanie się swojej kliki ludzi, którzy myślą, zachowują się i wyglądają dokładnie tak jak on. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne. W następnym filmie, jak będziemy to wszystko już podsumowywać. Warto zaznaczyć, że ludzie reprezentujący wyższą klasę społeczną nie muszą posiadać żadnych szczególnych umiejętności zawodowych i to właśnie jest ich zaletą. Szkoły rodziły i nadal produkują generalistów z niemal religijnym przekonaniem o swojej wyższości, gotowych wykonać każde zadanie korony w dowolnej części planety. To właśnie zaniedbanie umiejętności technokratycznych jest charakterystyczną cechą metodologii nauczania angielskiej szkoły prywatnej. Dziś, podobnie jak w czasach Imperium Brytyjskiego, głównym zadaniem szkoły prywatnej nie jest przekazywanie żadnej specjalistycznej wiedzy, a już na pewno nie przekazywanie informacji praktycznych przydatnych w przyszłej karierze zawodowej, ale kształcenie uczniów jako członków określonej kliki jednej wielkiej całości. Metody nauczania umiejętności społecznych, tożsamości, pewności siebie i poczucia własnej wartości służą budowaniu spójności grupy, klucza do przetrwania klasy społecznej. Szkoła zmienia się z placówki edukacyjnej w dom, rodzinę, ojczyznę. <clears throat> Niezależnie od dziedziny, w której pracują oldboysi, ich edukacja jest taka sama. Przedstawiciele duchowieństwa, wojska, polityki i biznesu wszyscy uczą się na tych samych warunkach, w tych samych szkołach. Dopiero później decydują, w które pole się zaangażować. Tym samym, niezależnie od dziedziny działalności ucznia, szkoła tworzy skonsolidowaną klasę panów. Istniejąca sieć absolwentów różnych kierunków zapewnia im awans społeczny i zawodowy. Wkraczając w dorosłość, nadal mają kontakt niemal wyłącznie z old boysami, aktywnie wykorzystując dostęp do sieci stworzonej przez poprzedników. Aby stworzyć spójną klasę społeczną, potrzebna jest jasna ideologia i element ezoteryczny, zmieniający placówkę edukacyjną w miejsce święte, a absolwentów w uporządkowaną strukturę hierarchiczną. Dlatego szkoły edukacyjne prywatne aktywnie tworzyły mity i wprowadzały do życia szkolnego cały zespół symboli i totemów. Należy powiedzieć o roli masonerii w tworzeniu mitologii szkół prywatnych. Masoneria była dla Brytyjczyków wygodna z praktycznego punktu widzenia, ponieważ gdziekolwiek był absolwent, zawsze wiedział, dokąd się udać, gdzie go spotkają, gdzie będzie mógł się czuć swobodnie. Brytyjczycy wykorzystali instytucję masonerii do tworzenia własnej mitologii. Jest to szczególnie prawdziwe w przypadku brytyjskich szkół i uniwersytetów z wieloma totemami, praktyką hierarchii kolorów, nazwami domów, nazwami stanowisk w szkole i stosowaniem symboliki. Zatem masoneria została dostosowana do potrzeb nowego projektu, a nie odwrotnie, jak tam się próbuje wmówić.
Brak emocjonalności jest najważniejszą cechą brytyjskiej klasy rządzącej, a także kluczem do zrozumienia jej innych charakterystycznych cech i przejawów. Warto zatem zwrócić uwagę na dobrze znaną angielską dwuznaczność i celowe uwikłanie rozmówcy w dzicz języka angielskiego. Właściwy absolwent szkoły prywatnej nigdy nie będzie do końca szczery i nie powie tego, co naprawdę myśli. Zawsze pozostawia pole manewru i strategię tę rozwija od pierwszych dni życia w szkole, jako reakcję obronną przed kpiną i poniżaniem przez innych kolegów, uczniów. Należy także wspomnieć o roli uniwersytetu jako ostatniego etapu kształtowania się elit. Należy pamiętać, że funkcja edukacyjna na uniwersytecie nie jest funkcją dominującą. Głównym zadaniem prestiżowych brytyjskich uniwersytetów jest późniejsza socjalizacja, wzmacnianie i rozbudowa sieci old boysów. Co więcej, prestiżowe uczelnie kopiują strukturę szkół. Akademiki szkolne przechodzą w kolegia uniwersyteckie, gdzie pozostaje ta sama hierarchiczna struktura wypełniona własną mitologią, rytuałami, tradycjami i totemami. Przestrzeganie rytuałów dla członków elity jest absolutnie konieczne. Trzymanie się tradycji i zwyczajów uczelni, a także szkoły nie jest nigdy kwestionowane. Podobnie jak w szkole na uniwersytecie istnieje hierarchia przedmiotów. Tym samym studiowanie historii, filozofii, polityki, filologii klasycznej, teologii i innych kierunków humanistycznych jest bardziej prestiżowe niż na przykład zarządzanie przedsiębiorstwem, marketing czy ekonomia, które są najczęściej preferowane przez studentów zagranicznych. W takiej hierarchii ważne jest podejście do uczenia się. Uczeń uczy się nie tego, co potrzebuje, aby w przyszłości zarobić stabilną pensję na fizyczne przeżycie, ale tego, co odpowiada jego zainteresowaniom i jest ogólnie akceptowane w jego klasie społecznej. Podstawą nauczania w szkołach prywatnych zawsze była filologia klasyczna, historia, filozofia. Już pod koniec XX wieku szkoły pod naciskiem trendów zaczęły kłaść większy nacisk na nauki ścisłe, między innymi po to, aby absolwenci mogli zdawać egzaminy wstępne na uniwersytety. Jednak nawet dzisiaj ekonomia i matematyka pozostają w przeważającej mierze wyborem obcokrajowców lub prawdziwych entuzjastów. Zatrudnienie teologów i historyków przez duże firmy można raczej wytłumaczyć solidarnością klasową i świadomością, że wybrany kandydat dopasowuje się do norm i zwyczajów charakteryzujących tę klasę społeczną. Pracy szukają głównie matematycy i przedstawiciele zawodów technicznych. Martwi ich kwestia fizycznego przetrwania, godziwych i stałych dochodów. Jeśli chodzi o teologów, trudno powiedzieć, aby ktoś, kto studiuje religię 4 lata, spodziewał się, że zastosowanie tej specyficznej wiedzy przyniesie mu istotne korzyści finansowe. Fakt, że student wybrał studia teologiczne, historyczne i filozoficzne, świadczy o tym, że dla niego praca pozostaje grą, którą precyzyjnie wyznacza jego wielowymiarowość funkcjonalną, obojętność na kwestie fizycznego przetrwania oraz obecność bezgranicznej pewności siebie. Z drugiej strony już samo to, że student nie troszczy się o społecznie akceptowalną i dobrze płatną pracę, w pewien sposób go charakteryzuje. Tacy kandydaci są w naturalny sposób rekrutowani na wyższe stanowiska.
To mamy chyba historyka Morawieckiego, historyka Andrzeja Dudę, tak? Więc jak widzicie, kochani, światem zarządzają ludzie, którzy nie mieli normalnego dzieciństwa. Dla nich liczą się tylko im podobni, reszta to są aborygeni, których populację należy kontrolować różnymi wszelkimi sposobami. Następny film w drodze. Ale to jest ważne, co przeczytałem naprawdę. <clears throat> Trzymajcie się, hej.